Dobra, moi drodzy, mordeczki koadę, chciałem wam przedstawić grę o nazwie R.A.W. Realms of Ancient War. W sumie taka fajna giereczka, jeszcze praktycznie krótko w nią grałem. Tylko sprawdziłem początek. Wydaje mi się nawet taka lekko konanistyczna w klimacie, patrząc na tło. Dobra, najpierw krótko, krótko, krótko o co chodzi. Zasady gry. Kamienie duszy, umiejętności, punkty, pasek życia, mana, doświadczenie, efekty. To są podstawy gry. I generalnie jest to hack and slash. Mam nadzieję, że mnie nie zmęczy, mam nadzieję, że nie okaże się zbyt długi, bo długie hack and slashe mnie męczą. Ale spróbujmy. Nowa kampania na polu gry 1. 3 lub 4 to eliksiry życia lub many. Zostawiają je pokonani wrogowie, można je też kupić w sklepach. Dobra. Okej, przeznaczenie umożliwia ci wskrzeszenie bez użycia kamienia duszy. Oki. I mamy, moi drodzy, do dyspozycji trzy typy postaci. Mag, który zaczyna w ruinach mauzoleum. Mamy wojownika, który faktycznie jest taką postacią lekko konanistyczną. I mamy, moi drodzy, Szelma, no. Szelma, wygląda na łowcę łotrzyka. Ja oczywiście sobie pogram wojownikiem, bo mam ochotę na taką, no, ujmijmy to w ten sposób, lekko prostą rozpierduchę. I jako że szukam lekko prostej rozpierduchy po prostu,
The continent, a land divided into four cardinal realms, where humans, dwarves, and elves used to live in peace until the advent of chaos. For reasons forgotten by all, the continent was locked in war, driving the inhabitants to slaughter each other for almost 2 decades. As the war bogged down, the Northern King petitioned for a truce and summoned the kings of the East, South, and West to the Temple of Heroes at the next solstice. The other kings answered his call and headed to the sacred site in the hope of finding a peaceful outcome to their conflict. Shortly thereafter, the three kings returned to their lands, haggard and injured. The Northern King was never to be seen again. On returning, the kings proved incapable of speech and remained prostrate, absent of spirit. Although their return put an end to the war, no one knew what to do next. Since that time, the realms have been left to their own devices, as the 10th anniversary of the summoning of the kings appears on the horizon.
Dobra, mieliśmy <coughs> krótko fabułę przedstawioną. I okej, nasz wojownik. Okej, majaczenie w gorączce, rany. Poważniejsze, czuję się już lepiej. Patrol, spróbuję ich znaleźć. Dobra. Co my tu mamy w kuferku? Podstawowe napierśniki i miksturkę. Dobra. I mamy też kamień duszy do wskrzeszenia. Okej, jeszcze weź portki na tyłek. Pogadajmy może z tobą. Okej. Mówi nam kobieta, że wydobrzeliśmy. Poszukałbym, wiecie czego te tutaj? Może jakiegoś ekwipunku, jakichś kuferków, czegokolwiek. Hełm. To i miksturka chyba. Dobra, jaki to hełm? Wygląda mi, moi drodzy, 23 pancerza, ten ma też 23. Że jest to rzecz identyczna jak ta, którą mam. Przy okazji, gdzie mogę podejrzeć mapkę, moi drodzy? Duże pająki mówią, że narobią nam kłopotów, kolego. Mam nadzieję, że gra mi potem pokaże, jak korzystać z mapy. Dobra, to jest, zdaje się, to przejście. Ja tutaj, moi drodzy, wszędzie się staram rozglądać, żeby nie pominąć żadnych istotnych zasobów, które mogą, na początku gry przynajmniej, okazać się kluczowe dla przetrwania. Tak, pogoda fatalna, przyjacielu, zgadzam się. Lepiej! Nie forsuj się, dobra.
Nie zapomnij o tarczy. Dobra, mówi, ten NPC mówi to samo. A, jakiś kupiec na gnieździe pająków założył obóz. Dobra, jakiś mały synek zaginął, dobra. Ale to ciągle mi nie wchodzi chyba jako questy. Ciągle jako questy mam tylko poranny patrol. Dobra, ty co mi powiesz? A, to jest ten gościu od pająków. Dobra, to jest gościu od narzekania na pogodę. Ty coś mi powiesz? Okej. Hadzia! Jak na razie przeciwnicy są prości. Jedyne co trzeba pamiętać, to żeby im niszczyć punkty respawnu. I patrzę, jak mi szybko exp przyrasta. Okej. O, tutaj widzicie, jest kolejny punkt respawnu. Który warto już rozpieprzyć. Dobra. Mam punkty, poziom znaczy się. Mam umiejętności. Wiecie, co ja bym wybrał? Szybkie leczenie. I widzicie, mogę to sobie przypisać pod dwójkę. I powiedzmy, użyjmy umiejętności szybkiego leczenia.
O, widzicie? Ten zabezpieczał, moi drodzy, kuferek. Te wymagają poziomu trzeciego, ale są już lepsze, dużo. Tu mamy kolejnego przeciwnika, który jest chyba ociupinka, nie, nie ma. Tu mamy, który jest ociupineczkę bardziej wymagający. Dwójka. I bandytów bijemy. I dobijamy pająki. Dzięki temu, dzięki tej umiejętności oszczędzam eliksiry życia. Dlatego pójście w takiego typowego, typowego, moi drodzy, tanka jest moim zdaniem dobrym pomysłem. Okej, lejemy go. Eliksiry many raczej nie są mi potrzebne. Dobra, podleczanie dwójką. Będę oczywiście tę umiejętność ulepszał mocno. Dobra, nie wychodzimy stąd. Okej, punkt respawnu aktywowany. Spróbujmy się przebić do kolejnego punktu zamieszkiwanego przez pająki. Jak to mawiają, to gniazdo pająków. Trzeba je zniszczyć. Okej, i chyba duży pająk. Nadleczanie dwójką i kuferek. Hełm też chyba na trzeci poziom, ale niedługo będziemy mieli, więc sobie podmienimy ekwipunek na troszkę lepszy.
Dobra. Spraliśmy ich. Za zabicie zagrażały sklepowi. Widzę, że niestety gościu ma rzeczy, których nie mogę używać. Wrócę do niego po nabiciu poziomu. Słyszę odgłosy walki. I to są ludzcy bandyci. Czy oni też skądś wychodzą, że trzeba im zniszczyć kryjówkę? O, skrzynia chyba z pułapką. Użyjemy dwójeczki. Ale też z dobrym chyba itemem. 45, kondycja 2. Podmienimy sobie. Skóry będą chyba na sprzedaż. O, kolejne gniazdo pająków. Okej, pod nadleczenie dwójką. Napierśnik z błękitnej skóry.
Dobra, mówię, tak jak mówię, niedługo powinienem mieć level. Dobra. Dobra. To mi powinno pomóc. 47 pancerza, 45. 28, 23, 23. Biorę ten. 35, 32. Biorę te. Wróćmy się do kupca. I sprzedajmy mu fanty. Może kupmy sobie jakąś broń. Eliksiru na razie nie potrzebuję. Regularnie zdobywam. Poza tym ich nie używam ze względu na umiejętność. Leczę się umiejką. A nie tym. O! A nie, to już zostało zniszczone. Z wartości rynkowej. Czyli gra mi sugeruje, że to jest na sprzedaż. Czym bije? 72,88. Tym bije. Podmieńmy na topory, moi drodzy. Sprzedajmy ci miecz. Dobra. I od razu, moi drodzy, jesteśmy bardziej efektywni.
Oj, niestety chyba wrogowie zrobili respawn, bo się cofnąłem. Ale to tylko część najbardziej podstawowych, to nawet nie ma się czym przejmować. Ważne jest, że mamy... O, punkt sobie wydajmy. Ulepszamy, moi drodzy, to. Co jeszcze leczy truciznę, moi drodzy. To jest taka umiejka jak gdyby ta, ale po przytrzymaniu. Dobra. Idziemy na północ. Dobra. Ale będę musiał sprawdzić, pod którym klawiszem jest minimapa. Dobra, rozwalamy. Pod M? Nie, pod C jest kompas. Tu jest, widzę, kolejny punkt regeneracyjno-respawnowy. Więc jeżeli będę szedł tą granicą, to sprawdzę ten teren. Okej, teraz odbijmy tu. Dobra. Dobra, gdzie się respicie? Kolejna wilcza skóra. Jak spotkam jakiegoś kupca, to mu to sprzedam. O, jakiś mews, jakiś alfa wilk. Będzie dużo ekspów. Dobra.
Jest! Podleczyliśmy się. 36, te mają 30. Te są lepsze. Pierścień z regeneracją many, siłą i kondycją. A to jest po prostu spleśniały stary zwój. Czyli tutaj mieliśmy takiego silnego, pobocznego przeciwnika. Dobra. Tu, skoro jest to tutaj ten punkt regeneracyjny, to z niego skorzystajmy. Dobra, zbieraj itemy, zbieraj, przyjacielu. A skoro gra mi sugeruje kompas na północ, to idę na południe. Dobra. Lejmy te pająki. Padli w zasadzkę, czyli to jest, moi drodzy, do questa miejsce. Dobra. Tu mamy punkt regeneracji. Niestety jego odpalenie mi respi wrogów troszkę.
Dobra. Kompas mi pokazuje coś w tę stronę. Pytanie, czy tutaj jeszcze cokolwiek znajdę? Niestety nie ma przejścia na drugą stronę, a to już zniszczyłem, czyli tu już byłem. Dobra, to nic nie zyskałem na cofnięciu się. Poza tym, że wrogowie mi się respią. Czyli trzeba iść tędy, od tego znaku. Co za bestia mogła dokonać takiego spustoszenia? Broń jest na miejscu, co jest stało, to nie ma sensu. Kolejna wilcza skóra, podnieś. Żadnych wskazówek, wilki się dobrały do ciała. Odciągali napastników od wioski. Jak się ma hełm? 25, 28, gorszy. Kapitan Markus, pomszczę cię. To stwory swojego koszmaru. To nie może być prawda. Dobra.
Dobra, walczymy z nimi. Raz zaliczyliśmy zgona. Ale gdzie jest ten portal? Dobra, chyba się udało. Okej. Dobra, usłyszmy fabułę. Nie żyje? Dołącz do mnie, dobra. Dobra, mam nadzieję, że mają skończony spawn. Żeby zdołał się ogarnąć, zakończyć odcinek. Dobra, trzymaj się.